Kapitanie, nie podoba mi się to. Dlaczego nas o tym nie poinformowano?
Jest gorzej, niż myślałem.
Hej, wy dwaj, może się skupicie na walce.
<laughs> Nie chciałem wpadać w tę walkę. I tak, doskonale wiedziałem, że ta walka będzie miała miejsce. Widzicie, Gorky 17, w Gorky 17 gra się o tyle łatwo, że zawsze będziemy walczyć z tymi samymi przeciwnikami w tym samym miejscu. Ponieważ wszystkie walki są predefiniowane. Dlatego też jeżeli wytworzycie jakąś strategię w jednej potyczce, to możecie jej używać non-stop i non-stop. Oczywiście biorąc pod uwagę to, <clears throat> że jeżeli wygraliście na przykład walkę dzięki jakiemuś ciosu krytycznemu, nie oznacza to wcale, że wygracie ją w taki sam sposób następnym razem. To tak nie działa. Obrażenia są losowe, ale miejsce walki i ilość oraz rodzaj stworów nie. Znajdźki również nie są losowe, są predefiniowane. Zobaczmy, Sfinks ma taki zasięg. Zasięg jednak jest trochę przekłamany, ponieważ tutaj widzimy, iż może on poruszyć się tylko i wyłącznie dwa pola do przodu. Prawda? Nie do końca. Chodzi po prostu o to, iż nie może on się poruszyć dalej w tym momencie, albowiem Cole Sullivan blokuje mu drogę. Jeżeli jednak przesuniemy Cola Sullivana pole do tyłu, Sfinks wciąż będzie mógł do niego dojść, ponieważ droga do pola, na którym teraz znajduje się Cole Sullivan, będzie odblokowana. Miejcie to proszę na uwadze. I z racji tego, że przedmioty leczące są nawet cenniejsze od amunicji, będę starał się nie dać zjeść. Jest to bardzo istotne. Myślę, że walkę rozpocznę od strzału w bok Sfinksa i najlepiej będzie, jeżeli odejdę od niego pole, ponieważ dzięki temu będę mógł uderzyć go z mniejszej odległości. A przynajmniej z takiej samej odległości, ale będę znajdował się dalej od niego, poza jego zasięgiem. Widzicie, Sfinks jest w stanie zaatakować tylko i wyłącznie dwa pola znajdujące się bezpośrednio przed nim. Nie jest w stanie atakować na ukos. Dlatego Cole Sullivan może czuć się tutaj w 100% bezpieczny. Teraz postanowię podejść do owego Sfinksa Jarkiemowiczem i widząc, że musiałbym wykonać 4 kroki, żeby dojść do tego pola, zdaję sobie sprawę z tego, że Sfinks w następnej rundzie mógłby mnie po prostu zaatakować. Dlatego spokojnie przesunę się tutaj I wykonam strzał z pistoletu. Będzie to dosyć niekorzystny strzał, aczkolwiek najlepszy, na jakim mnie stać z takiej odległości. No, nie wyszło, trudno się mówi. Teraz Trantin, którego nazywałem Tarantinem. No, <laughs> przepraszam za to. Naprawdę nie lubię tej postaci. Jest no irytująca, słyszeliście go. Fakt, fakt, mówił o swoim martwym przyjacielu, ale później jest naprawdę gorzej. Później jest naprawdę, naprawdę gorzej. No i niestety z pistoletu nie dosięgnę Sfinksa, nie chce mi się marnować na takich słabych przeciwników amunicji do karabinu, która zdecydowanie przyda mi się jeszcze później. Dlatego <clears throat> wejdę w tryb obronny Trantinem i tryb obronny polega po prostu na przykucnięciu. Obrażenia zadawane przez stwory jednak są ścięte niemal o połowę i dlatego jeżeli nie możecie oddać celnego strzału, a wiecie, że potwór was zaatakuje, brońcie się. Jest to naprawdę opłacalne i pamiętajcie, żeby zawsze znajdować się przodem do adwersarza. Dzięki temu nie zada wam bonusowych obrażeń, ponieważ te bonusowe obrażenia nie tyczą się tylko i wyłącznie nas, ale również stworów. Jeżeli Sfinks ugryzłby mnie od tyłu, zadałby mi obrażenia ileś tam plus 4, z modyfikatorem plus 4, a to naprawdę boli. Tutaj mogę jednak sobie na to pozwolić, albowiem Sfinks po prostu do mnie nie podejdzie. Widzicie? Ten Sfinks natomiast ustawił się w bardzo korzystnej dla mnie pozycji, albowiem jestem w stanie podejść do niego tak, wszystkimi moimi podkomendnymi. Ten Sfinks natomiast będzie w stanie zaatakować każdego podkomendnego, który zada cios temu Sfinksowi. Najpierw w takim razie zaatakuję tego Sfinksa nożem, odsunę się od niego, robiąc miejsce Trantinowi, który również będzie mógł zaatakować Sfinksa nożem. Wyśmienicie. Zostało Sfinksowi zaledwie 7 punktów obrażeń, 7 punktów życia. I czy będę w stanie go wykończyć Jarkiem Łowiczem przy pomocy zaledwie noża? Wiecie co, mogę wykonać... Mogę to zrobić trochę sprytniej. Mogę śmiało założyć, że Jarek Owicz zada mu 5 punktów obrażeń z takiej odległości, wykorzystując pistolet, dlatego też to uczynię.
Oj, Owicz! Jasny gwint! Jakie ty masz celowanie? 82% i chybiłeś! Miałeś pełny celownik, jak... O, ludzie. Tak. Pudło w tej grze jest najgorszą rzeczą, jaka może się przytrafić. Przykro mi, Trantin. Zostaniesz zażarty przez Sfinksa. Widzicie, i tutaj nie jestem pewien, czy Sfinks przejdzie dalej i ugryzie mnie z tej strony, czy przejdzie do góry i ugryzie mnie z tej. W takim przypadku więc nie mogę nic zrobić, bo Trantin nie może już się poruszać. Zaryzykuję. Coś mi się wydaje, że przejdzie parę kroków w górę. Albo w ogóle chapnie Sullivana. Tak też może być. Dobrze, Trantin, pomścij swojego dowódcę. No widzisz, Owicz, nie było to wcale takie trudne. Ten Sfinks natomiast ustawił się teraz w takiej pozycji, iż mogę zajść go od tyłu i zadać śmiertelny cios karabinem. Czemu nie? 13 plus 4. Nie jest wcale źle. Trochę marnuję tu amunicję z karabinu, ale naprawdę rozgniewał mnie ten Sfinks, teraz chcę go najzwyczajniej w świecie wykończyć. Widzicie? Strzały od tyłu są świetne. Wiem, że to tylko 4 punkty i może wam się wydawać, oj, 4 punkty na 40 punktów życia. Ale biorąc pod uwagę, że wasze ataki potrafią zadać 5 punktów obrażeń, ataki nożem, na razie strzelam z karabinu, ale kto wie, może mi zabraknąć amunicji. Ataki nożem mogą zadać 5 punktów obrażeń. Jeżeli do tych 5 punktów dodamy jeszcze 4, które dostajemy za darmo, to automatycznie sytuacja zaczyna wyglądać zupełnie inaczej. Podnieśmy w końcu tą zakichaną deskę. Duża deska. Tak, Trantin, zapakuj ją do kieszeni. I wszystkie istotne przedmioty znajdują się w zakładce inne przedmioty w naszym plecaku. Mamy tutaj nadajnik, którego chyba nie używamy per se ani razu w grze, i deskę, której użyjemy stosunkowo niedługo. Dobrze, Owicz. Sprawdź, cóż to takiego. Pierwsza jest tu. BT6213.
Jest to treść notatki, którą teraz zabraliśmy na siebie do plecaka. Możemy ją ponownie odczytać. Tutaj nawet jest odręczne pismo. The first one is here. Po angielsku. Nie jestem do końca pewien, dlaczego polska gra została najpierw wydana po angielsku. Wszystkie tutaj teksty, które jesteśmy w stanie zobaczyć, są właśnie angielskie. <clears throat> Ale tłumaczenie nie jest wcale złe, może z wyjątkiem Trantina. Trantin naprawdę średnio mi się podoba. I najlepszą rzeczą, chyba jaką możecie znaleźć w Gorky, są drewniane skrzynki. Drewniane skrzynki bowiem zawsze kryją w sobie bardzo cenne fanty. A ten fant, miotacz ognia, naprawdę będziecie go wykorzystywać do samego końca gry. I możemy wybierać, jakie rzeczy chcemy zabrać ze skrzynki, jednak nigdy nie widziałem w tym jakiegokolwiek sensu, ponieważ nie mamy absolutnie żadnego ograniczenia w naszym... Nie mamy absolutnie żadnego ograniczenia, jeśli chodzi o ilość przedmiotów, które możemy nosić. Możemy nosić dowolną ilość przedmiotów i przedmioty o dowolnej wadze. Jeżeli chcę jednemu bohaterowi, jednemu żołnierzowi wpakować do plecaka 15 toporów, może je nosić. Może je nosić. Bez najmniejszego problemu, powiem więcej, takie same przedmioty stakują się. Wybaczcie, jakoś nie chce mi się zastanawiać nad polskim odpowiednikiem. Nie tylko amunicja, jak to ma miejsce bardzo często we wszelakiego rodzaju RPG-ach, ale również oręż się stakuje. No i teraz się zastanówmy. Cole Sullivan ma największą celność, dlatego właśnie dałem mu amunicję do karabinu, który jest najpotężniejszą bronią, ponieważ liczę na to, że najrzadziej będzie chybiał. Na Jarku Owiczu już się zawiodłem, jeśli o to chodzi. Natomiast topór jest zdecydowanie orężem kontaktowym. Oznacza to, że będę mógł go używać tylko i wyłącznie w bezpośrednim starciu. Dobrze byłoby w takim razie, aby dzierżyła go osoba o najwyższym poziomie zdrowia. Tadam, Jarek Owicz. Rzecz podobnie ma się z miotaczem ognia. Miotacz ognia ma bardzo mizerny zasięg, co oznacza, że postać go dzierżąca będzie musiała podejść bardzo blisko swojego adwersarza. Znowu Jarekowicz. I z racji tego, że Cole Sullivan ma bardzo dużo amunicji do karabinu, w którym już się całkiem nieźle zaczął ćwiczyć, drugą najlepszą broń do walki bezpośredniej dam Trantinowi. Proszę bardzo, Trantin, zostałeś wyposażony w kij baseballowy, który lepszy jest od bagnetu, ponieważ zadaje aż 15 punktów maksymalnych obrażeń, aczkolwiek nie do końca sprawdza się w walce z przeciwnikami z silną osłoną. Widzicie, o ile średnia osłona to jest różnica raptem 5%, przy silnej jest różnica 25%. Jednak jeżeli natrafimy na prawdziwie potężnego przeciwnika, wątpię, abym naparzał go kijem po głowie. Użyję karabinu, naprawdę, użyję karabinu w takim przypadku. <clears throat> I z racji tego, że Gorky 17 oferuje możliwość zapisu w dowolnym momencie, radziłbym wam z niej korzystać często i gęsto, ponieważ w tej grze łatwo jest zginąć. Wystarczy, że jeden członek waszej drużyny zginie i koniec gry. Nie możecie go ożywić.
Ostrożnie, te są większe. Nie podchodźcie zbyt blisko.
Dzięki za dobrą radę, szefie.
I oto mamy garcie. Bardzo potężnych przeciwników. Nie tylko mają one aż o 20 punktów zdrowia więcej niż sfinksy, to również wyposażone są w karabin maszynowy przytwierdzony do ich lewego przedramienia. Widzicie? Garcie mają dwie możliwości ataku w przeciwieństwie do sfinksów. Po pierwsze, mogą zaatakować dwóch bohaterów stojących przed nimi, więc broń Boże, nigdy nie stawiajcie przy sobie dwóch postaci, walcząc przeciwko garci. Będzie mogła zadać obrażenia im obu. Zawsze, zawsze lepiej jest poświęcić życie jednej jednostki niż u dwóch. Może również użyć swojego karabinu maszynowego, który również ma zasięg dwóch pól. W takim sensie, że atakuje dwa pola naraz. Jeżeli tutaj Cole Sullivan stałby tuż obok Trantina, mogłaby zastrzelić ich obu. Dlatego znowu starajcie się nie stawiać bohaterów obok siebie, walcząc z garcią. Niech będą rozstrzeleni tak bardzo, jak to możliwe. I teraz muszę się zastanowić, jak to zrobić. Zasięg karabinu garci jest bardzo, jest bardzo daleki. Wystarczy, że przesunie się tutaj i już będzie mogła trafić Trantina. Istotną rzeczą, o której teraz wspomnę, jest to, że jeżeli przeciwnik ma jakiś atak dystansowy i mamy bohaterów stojących na przykład w taki sposób, prawda? To będzie ona musiała zaatakować bohatera, który stoi najbliżej niej. Więc bardzo łatwo jest tutaj ochraniać bohaterów o mniejszym poziomie zdrowia. Jeżeli wysunąłbym się tutaj Trantinem, to nawet jeżeli Owicz miałby jeden punkt zdrowia, Garcia będzie biła Trantina. Dobrze, skoro już to powiedziałem, to teraz zastanówmy się nad jakąś sensowną strategią. Po pierwsze, aby zaatakować tą garcię pod kątem, mogę stanąć tutaj i strzelić do niej z karabinu, zadając jej obrażenia z modyfikatorem plus 2. 15 punktów obrażeń. Dowiadujemy się również z tego automatycznie, że garcia posiada średnią osłonę, co znów czyni ją potężniejszym przeciwnikiem niż był Sfinks. Pamiętając o tym, iż Trantin również wyposażony jest... Przepraszam.
Również wyposażony jest w karabin maszynowy. Nie maszynowy, po prostu w karabin. Mogę przesunąć się nim tutaj i zadać garci mniej więcej takie same obrażenia. No, 13 i 15, nie jest wcale źle. I pomimo tego, iż mówiłem, że nie należy ustawiać tak w taki sposób bohaterów, to tutaj widzimy, że garcia najzwyczajniej w świecie nie może do nich dojść. Najdalej jak dojdzie, to tu. Więc wciąż będzie mogła zaatakować tylko i wyłącznie Trantina. Przepraszam, jakoś nagle w się zaczęło mnie trochę kręcić. I teraz zobaczmy, czy Owicz może zrobić coś sprytnego. No nie bardzo. To jest właśnie sytuacja, o której mówiłem. Owicz tutaj nie ma zbyt dużego pola do popisu, dlatego będzie się po prostu bronił. Widzicie? Nie stawiam Owicza koło Sullivana, aby Garcia nie mogła zaatakować ich obu. I tyle. Następna runda. No, żadna z garci, ku mojemu zaskoczeniu, nie zdecydowała się zaatakować moich podkomendnych, dlatego też teraz zacznie się rzeź. Nie powiem niewiniątek, ponieważ stwory te absolutnie do niewinnych nie należą. Rozpocznę drugą rundę, drugą turę od zaatakowania garci kijem baseballowym, a następnie wykorzystam kolejny nowy nabytek, jakim jest miotacz ognia. Widzicie? Pomimo tego, że miotacz ognia, jak widzieliście, mogłem zaatakować miotaczem ognia dwie kratki przed sobą, w kształt litery T, czyli jedną kratkę przede mną, drugą kratkę przede mną i dwie kratki odstające od niej. Ale stoję z boku garci. Dlatego też otrzymałem modyfikator +2. I miotacz ognia, o ile jego obrażenia, tak samo jak każdego innego oręża, są losowe, to w następnej rundzie... No właśnie, co się stanie w następnej rundzie? Zobaczycie zaraz. Na razie przed tą garcią się schowamy, ponieważ nie mogę jej zaatakować, nie narażając siebie. Ona... Aha. Kurczę, ona może tu dojść, więc ustawmy naszych bohaterów w taki sposób. Dobrze.